Siema, mamy drugi odcinek z mojego kanału. Subskrybujcie mnie. Kuba! Ej, w ogóle, ej, mój brat jechał. Dobra, sorry, że tak lecimy. Teraz będę, chcę wam coś pokazać. Ehm, coś, co może mnie zabić. I telefon, i w ogóle kamerę też. Wiesz, że ja tu mogę wjechać?
Ja nie mogę, bo mój rower jest straszliwy do wolnych rowerów, które tylko mogą jeździć po asfalcie. A, a po takim gównie w ogóle.
Aha. To dobrze słyszę. Ja chcę widzom pokazać, jak tu kurwa się jedzie. Chyba że... No.
Się, że się wyjebie?
No.
No weź z przodu. Nie.
Tutaj srutaj, weź się. Zamknij.
Masz tam złotówkę? Stój, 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 stój. Masz tam złotówkę, co ci została?
Dobra. Lecimy z górki. Ła, kurwa.
Ja też jadę za tobą. Dawaj, kurwa.
Wow! Wow! Nie jedź za mną! Chodź! Debilu mały!
Kurwa! Ej!
Dobra!
Opona mi pierdolnęła!
Dobra, kończymy odcinek na, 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 na tej akcji, więc nara.